Siemano, siemano, witam was w kolejnym odcinku z Hytale. Dzisiaj, jak to nagrywam, jest siedemnasty zero pierwszy. Dzisiaj y, wszedł pierwszy update do Hytale i już jesteśmy przy miejscu, gdzie prawdopodobnie jest ten y, update. Chociaż nie jestem pewny, bo tam jest jakieś coś złotego. Y, ja też widziałem filmik, że ludzie tam zeskakiwali. Ja się tak szczerze mówiąc boję, dlatego rozleję wodę i sobie tam spłynę. W skrócie tak update to tam za dużo ciekawych nie ma rzeczy, poza tym, że dodali dinozaury. Di- dinozaury chyba są na- najciekawszą rzeczą w tym update'cie, które jakie zostały dodane. Reszta to takie pierdoły. No, także jeżeli chodzi o to, szybko wrócę po prostu i tyle. Dobra, jestem w tym samym miejscu, co byłem. Zajęło mi to jakieś z półtorej godziny. Nie no, może nie, ale no trochę mi to zajęło. To jest złoto. Py- pytanie, czy ja będę mógł to, to sobie przerobić na prawdziwe złoto faktycznie. Jako sztabki. Ale wszystkiego no nie będę zbierał, bo to nie ma sensu. To jest jakaś arena jakby. Ja chciałem dinozaury zobaczyć. Nie wiem, czy to w ogóle tutaj, bo to... Na filmiku widziałem, że właśnie zeskoczył na takie coś. I, i później było, że dinozaury znalazł, ale... Czy ja znajdę, to ja nie wiem. Zobaczymy. No. Wlazłem na w ten filmik, co wcześniej oglądałem. To on jak tutaj zeskoczył, dosłownie jak zeskoczył, to już od razu miał e, stwory wszystkie. A u mnie nic. Zbieram trochę sobie złota. Zobaczymy, co, co mogę z, z tym zrobić. Tu jest w ogóle chest. Większość rzeczy mi się stąd przyda akurat. Więc fajnie, że znalazłem w ogóle. Znowu wpadłem do lawy. W każdym razie, ja sobie tego to poszukam, bo no, jak nie ma, no to nie ma tutaj. Może jest na przykład, yy, może jest, ale za, za ścianami. Znowu wpadłem do lawy. Jestem jakiś pijany chyba. Dobra, ja sobie stąd uciekam. Już tam coś lata, jakieś te.
No w każdym razie sz-, szybkie cięcie. Wlazłem sobie do w, w takiego domku e, wikingów. Otwieram pierwszą skrzynię, którą napotkałem i dostaję coś takiego. Nie wiem, o co z tym chodzi. Nie wiem, co to jest za w ogóle broń. Ale ją biorę. Pierwsza skrzynia, którą w ogóle zauważyłem. Ja dostaję coś takiego. Wygląda trochę lepiej niż ten podstawowy. Druga to jest to samo, nie? Już nawet nie wiem, czy to brać. Tu w ogóle coś takiego jest. Szef coś tam. Można gotować w tym. Fajnie. O kurde, biorę to. Bo ja tego chyba skraftować nie mogę. Chociaż teraz jest ten update, to może już można. Na przykład. Nie wiadomo. Niestety, ale znalazłem. Niestety, niestety. Na szczęście, bo już e, szczerze mówiąc straciłem nadzieję, że znajdę. Jesteśmy już w tej dżungli. Jestem bardzo ciekawy, co tu jest. To jest totalnie nowy biom jakby. Znaczy może nie biom, ale nowe rzeczy tu są. Tam jakiś troll jest. Tu siedzisko, ale to niepotrzebne akurat. Ja mam nadzieję, że tu nic mnie nie zje. Co to było? Tu coś jest. Tu jest ziemniak. To mi się akurat przyda. Ten taki jedwab jakby. No i co? Tu jesteśmy. I w teorii tu powinny być dinozaury, ale żadnego nie widzę. E, oczywiście wejście jest tutaj. E, tak jak mówiłem, z tym złotym. Ale ani jednego dinozaura jeszcze nie widziałem. Też nie pokazało mi, że znalazłem nową e, tam kreaturę w moim Pokédexie. Nic tu tak szczerze mówiąc nie ma. Tak jakbym e, nie miał tego update'a. No nic tu nie ma dosłownie. No i co? I odcinek oparty o dinozaurach, bo chciałem zobaczyć i nie będzie dinozaurów? To nieźle. To w ogóle jakiś dziwny budynek. O, tu jest jakiś ten. Jeszcze inny budynek, ale zobaczmy, co tu jest. Tam coś widzę kolejnego.
No, jak nic tu nie będzie, to trochę się zdenerwuję, tak szczerze mówiąc, bo szukałem tego już. Ja zacząłem mniej więcej o siedemnastej równo. Aktualnie jest siedemnasta czterdzieści siedem, czyli godzinę już szukam tego wszystkiego i no jak umarłem, to też tam z chwilę minęło. Wchodzę i tu nic nie ma. Nie ma skrzynki żadnej. Łóżko jest spoko, tu jest skrzynka. To mi się przyda, a reszta syf. Nic tu nie ma dosłownie. Nie wiem, może jeszcze tego nie ma. No, nie no, musi być. W, w część logu było, że <laughs> dodali dinozaury. Ani jednego. Ja, czy to jest jakiś bug, czy co? Nie mam zielonego pojęcia. No niestety, trudno się mówi. Ja powoli będę stąd wychodził. To jest jeszcze jakiś taki większy domek. Chociaż chyba nie. Jest jakiś duży baobab. Baobab. A nie, to skała po prostu. Tam wodne są to chyba lepsze. Sobie przeszukam jeszcze te domki. I co? No i jak nic tam nie znajdę, jeżeli nie znajdę w ogóle żadnego dinozaura, jeszcze nie będę y, wyłączał nagrywania. Ale jak no nie, nic nie znajdę, no to po prostu to będzie już koniec odcinka, także ja się z wami żegnam, hej, cześć i narka. No chyba, że coś znajdę, no to wtedy jeszcze wam pokażę, a tak to... Znalazłem dinozaury. So, jest coś, jest. Tri- Triceratops. Tri- Trilolon mi to pokazało. Chwila. Po... No, a tu nie, nie pisze, co to jest. Ale dobra, no znaleźliśmy jednego dinozaura. Ale z tego co wiem, to jest kilka. Tu, tu lata jakiś ptak. No to tego akurat nie szukałem. Przed chwilą widziałem ptera, pterodaktyla. Ty, ale tu nagle mobów się zrespiło. Widzę raptora. Widzę raptora z świeczką na łbie. Idę tam. Udało się znaleźć, tak jest. A już straciłem nadzieję, już, już myślałem, że to koniec. Yellow. Dobra, ubiłem. Medium high. Super, super. Jeszcze chciałbym tego pterodaktyla zobaczyć. Na miniaturce z Hytale można było zobaczyć, że można lat... Ten... E... O Jezu, się wystraszyłem gnoja. Że można jeździć na tym. Kurde, bo zaraz zginę. Muszę się skupić. Bo slipa będzie. Kurde, znowu krzak mi bije jakiś.
Dobra, y, mogę się skupić na tym, co chciałem powiedzieć. Y, że można jeździć na y, tych raptorach. Jestem ciekawy, jak to... Tu jaka rodzina, patrzcie to. Z raz, dwa, trzy, cztery, pięć raptorów i jeden y, ten. Triceratops. Co to jest? Wcześniej nie było ani jednego moba. Ani jednego, nie? Zostawię sobie jednego i spróbuję po nie, na nim pojeździć. Sobie ich tak wybiję, bo to będzie ciężko inaczej. Jeszcze są trzy. Gdzieś jeden, jeden się właśnie zrespił mi na oczach, dosłownie. Jakiś resp jest. Mogę na tobie jeździć? Chyba nie. Chyba się nie da jeszcze jeździć, albo nie będzie się dało. Ja powiem tak. Jestem zadowolony z tego, że znalazłem i pokazałem. Ja mogę wracać, tak szczerze mówiąc, także ja sobie stąd wyjdę, już dojdę na, do chałupy. Tak więc ja się z wami żegnam, hej, cześć i narka. Jeszcze dogrywam to. Właśnie spotkałem coś kolejnego, to jest chyba T-Rex. Cave T-Rex, tak. Kurde. Nie chcę, nie chciałbym zginąć tutaj. A może na nim się da jeździć? Chyba nie, chyba, <laughs> chyba się nie da jeździć. Kurde lipa. Chyba się nie da jeździć. Dobra. <laughs> Nie wiem, jak stąd wyjdę teraz. Ale dobra. No to było tak w ramach ciekawostki, że spotkałem też T-Rexa.